Wczoraj wieczorem, w lodowatej ciemności starej katedry w Las Vegas, gdzie migoczące światło świec ledwo oświetlało milczących kamiennych świętych, ksiądz padł na kolana na podłogę, drżącymi rękami ściskając różaniec, jakby był ostatnią nicią kotwiczącą jego duszę. W tej mrożącej krew w żyłach ciszy, gęstej jak szepty piekła, usłyszał wyznanie, które zamieniło jego krew w lód. Łzy spływające po jego twarzy nie były spowodowane smutkiem, ale czystym, duszącym przerażeniem. Ojciec Elias Cordova, człowiek, który wysłuchał tysięcy spowiedzi, teraz drżał przed najbardziej przerażającą tajemnicą swojego życia. Szeptem Ricka Harrisona, Gwiazdy Pawn Stars. Szeptem wystarczająco potężnym, by rzucić Amerykę na kolana. Nie jestem mózgiem. Rick syknął przez zaciśnięte zęby, jego głos był zniekształcony jak u opętanego. Ale wiem, kim jest prawdziwy potwór. Kolekcjoner. Imię, które sprawia, że nawet FBI drży. Duch kontrolujący Hollywood. Biały dom i najciemniejsze sekrety. Jakie można sobie wyobrazić? Czy odważysz się słuchać dalej? Secret, który może zniszczyć wszystko, czeka na ujawnienie. Ale jeśli to wyjdzie na jaw, czy ojciec Elias Cordova dożyje, by ujrzeć światło dzienne? Obejrzyjcie do końca i nie zapomnijcie polubić, zasubskrybować i zadzwonić dzwonkiem, aby nigdy nie przegapić kolejnego koszmaru. Wszyscy czekajcie i zobaczcie. W duszącej ciemności tej starożytnej katedry w Las Vegas, gdzie migoczące światło świec ledwo odsłaniało nieruchomych świętych. Ojciec Elias Cordova siedział w konfesjonale, a jego serce waliło, jakby wyczuwało, że wydarzy się coś niewypowiedzianego. Było późno. Tak późno, że skrzypienie starego drewna rozbrzmiewało jak kroki duchów. Wtedy drzwi do budki skrzypnęły i ciszę przerwał głos. Drżący, ledwie ludzki. To był Rick Harrison. Tak, Rick Harrison, dowcipny biznesmen, którego Ameryka myślała, że zna. Ale dziś wieczorem twarz za kratą nie była pewna siebie ani charyzmatyczna. Była to twarz człowieka ściganego, osaczonego. A słowa, które miał zamiar wyznać, wstrząsnęłyby narodem. Rick zaczął szeptem, tak cichym, że prawie zaginął w ciszy. Ale każde słowo było jak ostrze przecinające powietrze. Nie ja tu rządzę, ojcze. Nigdy nie byłem. Jestem tylko pionkiem. Manipulowanym, zagrożonym, popychanym na skraj. Zatrzymał się. Jego oddech był ciężki, jakby próbował powstrzymać wspomnienie koszmaru. Ale wiem, kto za tym wszystkim stoi. Wiem lepiej niż ktokolwiek. A jeśli powiem prawdę, cały ten świat się zawali. Ojciec Elias poczuł, jak krew zamarza mu w żyłach. 34 lata słuchania spowiedzi i nigdy, nigdy nie czuł się tak blisko bram piekła. Rick kontynuował. Jego głos drżał teraz między strachem a rozpaczą. Nazywają go kolekcjonerem. Nikt nie zna jego prawdziwego imienia. Nikt nie odważy się go zapisać. On nie jest tylko człowiekiem. Ojcze, on jest cieniem, siłą. On kontroluje Hollywood, Dolinę Krzemową, Washington, DC Nawet FBI. Jest wszędzie, a nikt go nigdy nie widział. Jest za uśmiechami w twoim telewizorze, miliardowymi umowami, wystawnymi przyjęciami, na których dzieci są traktowane jak towar. Zatrzymał się. Ojciec Elias słyszał stłumione szlochy, które Rick próbował stłumić. Zostałem do tego zmuszony. Ojcze, zagroził mojej rodzinie. Wysłał mi zdjęcie mojego syna z nabazgraną na nim czerwoną wiadomością. Zostałeś wybrany. Nie miałem wyboru. Wyznanie Ricka na tym się nie skończyło. Ujawnił, że ta przestępcza sieć nie była po prostu organizacją. Była perfekcyjnie zaprojektowaną maszyną, działającą przez dziesięciolecia, chronioną przez niektóre z najpotężniejszych nazwisk w Ameryce. To nie tylko handel ludźmi. Ojcze, wyszeptał Rick. Jego głos zakrztusił się przerażeniem. Oni manipulują umysłami. Programują dzieci. Rejestrują wszystko do szantażu. Są tajne pokoje, podziemne tunele, serwery przechowujące miliony zaszyfrowanych plików. Widziałem taśmy. Dzieci zmuszone do odgrywania pokręconych ról, sfilmowane, podczas gdy potężni śmiali się z cienia. Zatrzymał się, a tym razem jego głos stał się zimny i ostry. I mam dowód. Zachowałem kopię. Nie po to, by szantażować, by przeżyć. Jeśli umrę, ojcze, będziesz wiedział, gdzie szukać. Ojciec Elias nie spał tej nocy. Słowa Ricka przylgnęły do jego umysłu jak przekleństwo. Gdy pierwsze światło świtu przesunęło się przez witraż, wślizgnął się do wąskiego przejścia za starym kominkiem kościoła, tak jak polecił mu Rick. Tam, za popękanym tynkiem. Znalazł to, starą srebrną walizkę, której zamek ledwo się trzymał, jakby czekała na ten moment. Drżącymi rękami i metalowym prętem ojciec Elias podważył ją. W środku było 5 kaset VHS oznaczonych rzymskimi cyframi od 1 do 5, dysk USB i złożona notatka, na której było napisane „Oglądaj po kolei”. Wiedział, że gdy obejrzy te kasety, jego życie nigdy nie będzie takie samo. Materiał filmowy otworzył się na przejmującą scenę. Pokój zabaw dla dzieci. Zabawki rozrzucone po podłodze. Dziewczynka, nie starsza niż 8 lat, siedziała nieruchomo, plecami do kamery, ze wzrokiem utkwionym w drzwiach. Mężczyzna w rękawiczkach wszedł, nic nie powiedział. Po prostu ją obserwował i robił notatki na podkładce. Minęło 10 minut w duszącej ciszy, a potem ekran zrobił się czarny. Jeszcze gorzej. Nastolatek został zaprowadzony do czegoś, co wyglądało jak gabinet terapeuty. Zamaskowana postać zaczęła zadawać niepokojące pytania. Jaki jest twój największy sekret? Czy ktoś cię kiedykolwiek dotknął? Czy odważysz się powiedzieć? Chłopiec zapłakał. Postać nic nie powiedziała. Tylko patrzyła, całkowicie pozbawiona empatii. Prywatny odrzutowiec wylądował w słabo oświetlonym hangarze. Podjechał czarny SUV. Gdy ojciec Elias mrużył oczy w stronę ekranu, zobaczył maleńką rączkę pchającą wnętrze walizki. Co jeszcze bardziej przerażające, mężczyzna stojący obok SUV-a, sygnalizujący ręką, jakby wydawał rozkaz, był Rickiem Harrisonem.
Taśma czwarta nie miała tytułu. Tylko serię ponurych obrazów. Piwnica z łańcuchami na ścianach. Stół operacyjny. Zimne instrumenty medyczne. W tle kołysanka grana fałszywie, mechanicznie. Jak maszyna próbująca imitować komfort. To był najbardziej obciążający ze wszystkich. Wystawny bal maskowy w rezydencji. Goście w maskach. Tańczący pod kryształowymi żyrandolami. Kamera zbliżyła się na jednego mężczyznę bez maski. Aktora nagrodzonego Oscarem. Śmiejącego się. Pijącego swobodnie. Ojciec Elias rozpoznał go od razu. Jedną z najbardziej lubianych twarzy Ameryki. Ale na tym się nie skończyło. Podczas nalotu FBI na Lombard złota i srebra agenci odkryli ukrytą piwnicę chronioną zamkami biometrycznymi. W środku znajdowała się technologiczna forteca. Dziesiątki serwerów, zaszyfrowane dyski twarde i setki taśm DV oznaczonych dziwnymi symbolami. Niektóre nagrania pokazywały dzieci zmuszane do groteskowych scen, nagrywanych ukrytymi kamerami. Agenci znaleźli również 15 fałszywych paszportów. Wszystkie z nazwiskami dzieci, żadne ze zdjęć nie pasowało. Dokumenty przewozowe ujawniły tajemniczy ładunek przewożony z Nevady do Kalifornii, Florydy, a nawet za granicę. Najbardziej przerażające ze wszystkiego było to, że w prywatnej rezydencji Ricka znaleźli tunel prowadzący do podziemnego pokoju wypełnionego dziecięcymi ubraniami, transmisjami na żywo z pokojów hotelowych i tajnych lokalizacji oraz pojedynczym krzesłem przykręconym do podłogi ciężkimi, żelaznymi łańcuchami. Te rewelacje nie były tylko szokujące. Wywołały pytanie, które prześladowało każdego, kto je usłyszał. Kto tak naprawdę za tym wszystkim stał? Rick upierał się, że prawdziwym mózgiem był kolekcjoner. Postać tak potężna, że nawet FBI drżało na dźwięk jego nazwiska. Wyciekłe dokumenty ujawniły wielomilionowe transakcje przepływające przez firmy fasadowe, wszystkie powiązane z głośnymi nazwiskami. Aktorzy, gwiazdy popu, politycy i miliarderzy technologiczni. Jeden dokument zawierał listę zatytułowaną Friends of the House, listę klientów VIP z tajemniczymi notatkami, takimi jak preferencje dotyczące scenariuszy z zawiązanymi oczami lub tylko przesyłek specjalnych. Niektóre nazwiska pasowały do osób, które odwiedzały Lombard na przestrzeni lat, ale jakoś nigdy nie pojawiły się przed kamerą. Wyznanie Ricka wraz z niepokojącymi dowodami nie tylko ujawniło sieć przestępczą. Zadało to przerażające pytanie, które odbiło się echem w całej Ameryce. Jeśli Rick nie był tym, który był odpowiedzialny, to kto jest kolekcjonerem? I dlaczego? Pomimo góry dowodu, nikt nie odważa się go dotknąć? Ojciec Elias, teraz nosiciel tej śmiertelnej tajemnicy, stał na rozdrożu między swoją świętą przysięgą a sprawiedliwością dla tysięcy niewinnych ofiar. Ale gdy dziwne samochody krążyły wokół kościoła, nieoznakowane groźby wślizgiwały się pod drzwi, a telefony dzwoniły w środku nocy. Wiedział jedną rzecz na pewno.
Czas uciekał. Wyznanie Ricka nie było tylko ostrzeżeniem. Było przekleństwem. A cień kolekcjonera wciąż wisiał nad wszystkim. Cień kolekcjonera był jak niewidzialna klątwa zaciskająca się wokół gardła ojca Eliasa Cordovy. Sam w małej komnacie za ołtarzem ściskał różaniec tak mocno, że głęboko czerwone ślady odcisnęły się na jego dłoniach. Święta pieczęć spowiedzi. Boskie przymierze między księdzem, pokutnikiem i Bogiem. Stało się więzieniem dla jego duszy. Rick Harrison nie tylko udzielił mu spowiedzi. Podał mu tykającą bombę zegarową. Taką, która może uratować tysiące niewinnych istnień lub zniszczyć jego. Jeśli przemówię, wymamrotał drżącym głosem, zdradzę Boga, ale jeśli będę milczał, pozwolę diabłu wygrać. Każdej nocy twarze dzieci z taśm nawiedzały jego sny. Puste oczy wpatrywały się w niego, w milczeniu błagając go, by działał. Ale co oznaczało działanie? Złamanie przysięgi. Stawienie czoła ekskomunice? Albo, co gorsza, stanie się celem kolekcjonera. Człowieka, którego nawet agenci federalni bali się nazwać. Strach ojca Eliasa nie był już tylko w jego głowie. Nieoznakowane czarne samochody zaczęły pojawiać się przed kościołem. Ich silniki pracowały na biegu jałowym w ciemności jak ostrzegawczy pomruk. Anonimowe listy napisane czerwonym atramentem były wsuwane pod drzwi z wiadomościami w rodzaju „Bądź cicho, bo krew się rozleje”. Pewnej nocy telefon zadzwonił o 3 nad ranem. Zniekształcony głos szeptał ponad ciężkim oddechem. Widziałeś za dużo? Ojcze, nie pozwól, by twoja dobroć cię zabiła. Zaczął wszystko zapisywać w tajnym dzienniku ukrytym pod drewnianymi deskami podłogi kościoła. Swego rodzaju ostatnim testamencie, ale z każdym słowem, które napisał, czuł, jak jego dusza pęka. Nie walczył tylko z kolekcjonerem. Walczył ze swoją własną wiarą. Czy Bóg naprawdę chciałby, abym milczał w obliczu takiego zła? Zapytał ciemność. Jego głos był ledwie szeptem. Poza kościołem Ameryka wrzała jak wulkan na skraju wybuchu. Aresztowanie Ricka Harrisona nie było tylko skandalem. To było trzęsienie ziemi, które zniszczyło zaufanie społeczeństwa do samych idoli, których kiedyś uwielbiali. Ulice Las Vegas zostały zalane protestującymi. Niektórzy trzymali transparenty z napisem „Rick został oprawiony”, podczas gdy inni, z oczami czerwonymi od łez, krzyczeli o sprawiedliwość w imieniu bezimiennych ofiar. W mediach społecznościowych ujawnienie numeru hashtaga rozprzestrzeniło się jak ogień. Miliony postów analizowało każdy wyciekły film klatka po klatce. Reddit i X, dawniej Twitter, stały się polami bitew teorii spiskowych, wiążąc sprawę z niewyjaśnionymi zaginięciami i oskarżając elity Hollywood o organizowanie wynaturzonych imprez. Jeden film na YouTube, zanim został usunięty, zgromadził 10 milionów wyświetleń w ciągu zaledwie 24 godzin, ujawniając listę przyjaciół domu, której nazwiska oszołomiły opinię publiczną. Gwiazda popu z nagrodą Grammy, wpływowy senator i miliarder technologiczny. Oburzenie rosło, ale strach również.
Konta niezależnych dziennikarzy zostały zhakowane. Niektórzy otrzymali listy z pogróżkami wraz ze zdjęciami swoich rodzin. Jeden z dziennikarzy śledczych zniknął wkrótce po opublikowaniu dokumentów łączących kolekcjonera z globalną organizacją charytatywną. Media głównego nurtu miały problem z nadążaniem. Artykuły zostały usunięte w ciągu kilku godzin. Redaktorzy otrzymali anonimowe e-maile z ostrzeżeniem. Nie drąż głębiej. Chyba że chcesz pogrzebać swoją karierę. Ale społeczeństwo odmówiło milczenia. Protesty wybuchły w miastach od Los Angeles do Nowego Jorku, a tysiące ludzi domagało się od FBI ujawnienia tożsamości kolekcjonera. W chaosie ojciec Elias znalazł się w centrum niechcianego światła reflektorów. Krążyły pogłoski, że ma klucz do rozbicia całej siatki przestępczej. Radykalna grupa włamała się nawet do kościoła, żądając od niego oddania taśm. Ukrył się w sekretnej komnacie, z bijącym sercem, modląc się o zbawienie. Ale w głębi duszy wiedział, prawda, którą niósł, nie zagrażała tylko kolekcjonerowi. Zagrażała samym fundamentom amerykańskiego społeczeństwa. Czy ośmieliłby się złamać swoją świętą przysięgę dla sprawiedliwości? Czy pozwoliłby ciemności pochłonąć wszystko? Burza publicznego oburzenia nie ustała. A ojciec Elias, choć ukryty w cieniu kościoła, czuł narastającą presję z każdym szeptem o kolekcjonerze. Ale teraz oko burzy przesunęło się do sądu w Las Vegas. Tam Rick Harrison, niegdyś ukochana ikona telewizji, wszedł z zapadniętymi policzkami i pustymi oczami. Jak człowiek, który zobaczył krawędź piekła. Ten proces nie był tylko postępowaniem prawnym, był polem bitwy. Starcie prawdy z oszustwem, gdzie przerażające sekrety zostały przekręcone przez niewidzialną rękę władzy. Cały kraj patrzył, zapierając dech w piersiach. Ale nikt nie był przygotowany na to, co miało się wydarzyć w tej sali sądowej. Gdy Rick został wpuszczony, dźwięk pstrykania aparatów rozbrzmiał na korytarzu niczym burza z piorunami. Na zewnątrz tłum ryczał. Niektórzy rzucali butelkami z wodą w drzwi sądu, krzycząc „Sprawiedliwość dla dzieci”. Inni trzymali transparenty z napisem „Rick jest niewinny”. W sali sądowej powietrze było tak napięte, że każdy oddech wydawał się krzykiem czekającym na ucieczkę. Prokurator Melanie Carson stała. Jej głos był zimny i nieustępliwy. Przedstawiła łańcuch niepodważalnych dowodów. Wyciekły materiał filmowy z tajnej piwnicy Gold and Silver Pawn Shop. Zaszyfrowane e-maile nakazujące czyste obchodzenie się z podejrzanymi przesyłkami i nagranie samego Ricka wydającego mrożące krew w żyłach polecenie przez telefon jednorazowy. Nie pozwólcie mu mówić. Wskazując bezpośrednio na Ricka, Carson oświadczyła, to nie jest ofiara. To człowiek, który opowiedział się po stronie ciemności, nie raz, ale setki razy. W sali sądowej rozległy się westchnienia. Niektórzy widzowie rozpłakali się, gdy na ekranie migotały obrazy dzieci z taśm.
Adwokat Ricka, Victor Helms, odpowiedział przerażającym spokojem. Namalował obraz zmanipulowanego Ricka Harrisona, człowieka uwięzionego w sieci kolekcjonera. Mój klient, podkreślał Helms, był marionetką zagrożoną przez ludzi tak potężnych, że mogli wymazać całą jego rodzinę jednym telefonem. Przedstawił dokumenty pokazujące, że Rick próbował skontaktować się z FBI 3 lata wcześniej, ale zignorowano to z powodu braku konkretnych dowodów. Potem nadeszła bomba. Szwajcarskie konto bankowe otrzymało 10 milionów dolarów z anonimowego źródła natychmiast po tym, jak Rick odmówił współpracy z windykatorem. Ale prokurator Melanie Carson natychmiast odpowiedziała. Zwróciła uwagę, że to sam Rick podpisał się pod przelewem i wykorzystał pieniądze na zakup nieudokumentowanych nieruchomości w Nevadzie. Ofiara? Uśmiechnęła się szyderczo. To człowiek, który zbudował imperium na krwi i łzach. Proces osiągnął punkt kulminacyjny, gdy Carson zaproponował układ, brak kary śmierci, w zamian za tożsamość kolekcjonera i jego wspólników. Sala sądowa zamarła. Każdy oddech wstrzymany. Rick powoli wstał. Jego oczy, zimne i szklane, skanowały pokój. Jego głos drżał, ale słowa tną jak stal. Nie będę mówił. Nie dlatego, że nie wiem, ale dlatego, że wiem za dużo. Jeśli przemówię, moja rodzina umrze. Prawda zostanie przekręcona i nigdy go nie dotrzesz. On nie jest człowiekiem, jest systemem, a ten system zmiażdży wszystko na swojej drodze. Jego oświadczenie uderzyło jak bomba, rozpalając chaos. Niektórzy na widowni krzyczeli, nazywając go tchórzem. Inni szeptali, że chronił coś o wiele większego niż własne życie. Ale proces był tylko powierzchnią głębszego, mroczniejszego spisku. Śledczy wciąż napotykali niewidzialne ściany. Kluczowy świadek, kiedyś zatrudniony w magazynie Ricka, zniknął w noc poprzedzającą jego zeznania. Jego ciało znaleziono później na pustyni, z widocznymi śladami tortur. Kluczowe dyski twarde zostały zdalnie wyczyszczone, mimo że były przechowywane w ośrodku FBI o wysokim poziomie bezpieczeństwa. Sędzia nagle zrezygnował, powołując się na problemy zdrowotne. Chociaż szepty sugerowały, że otrzymał kopertę ze zdjęciami swojej rodziny i groźbą. Wewnętrzny wyciek wiadomości e-mail z Departamentu Sprawiedliwości ujawnił, że najwyżsi urzędnicy byli pod presją, aby unikać politycznych uwikłań w interesie narodowym. Te bariery tylko pogłębiły narastający strach. Kolekcjoner nie był tylko człowiekiem. Był siecią. Skomplikowaną siecią utkaną między miliarderami, politykami i elitami branży rozrywkowej. Społeczeństwo, już podzielone, teraz popadło w szaleństwo. Protesty przerodziły się w zamieszki w Los Angeles, gdzie tłumy paliły billboardy podejrzanych celebrytów. Na X, dawniej Twitterze, wyciekły dokument. Rzekomo lista przyjaciół domu. Stał się wiralem, wymieniając nazwiska osób, które oszołomiły świat.
Reżyser nagrodzony Oscarem. Urzędujący senator. Potentat branży technologicznej. Ale w ciągu kilku godzin lista została wymazana z internetu. Konta, które ją ponownie opublikowały, zostały masowo zawieszone. Jeden z youtuberów twierdził, że ma kopię filmu z piwnicy Ricka. Tej nocy jego kanał został usunięty, a on sam zniknął bez śladu. Mrożąca krew w żyłach cisza w głównych serwisach informacyjnych tylko podsyciła podejrzenia, że kolekcjoner pociąga za sznurki z cienia. Pośród tego wszystkiego pytanie majaczyło jak duch. Kim lub czym jest kolekcjoner? Pojedynczą osobą, kabalem czy żywym symbolem absolutnej władzy? Dlaczego? Przy wszystkich swoich zasobach nawet FBI bało się działać? A Rick? Czy był on naprawdę ofiarą czy mistrzem w scenariuszu własnego projektu? Ojciec Elias, z potępiającą taśmą wciąż ukrytą pod podłogą kościoła, stał na rozdrożu. Czy złamie przysięgę i ujawni prawdę? Czy pozwoli, aby ta tajemnica pochłonęła go w ciszy? A jeśli kolekcjoner jest naprawdę nietykalny, czy Ameryka jest gotowa stawić czoła prawdzie, że bożki, które czczą, mogą być w rzeczywistości demonami w przebraniu? Te pytania nie dręczyły tylko sali sądowej. Zagrozili rozerwaniem struktury całego narodu, pozostawiając po sobie pustkę pełną grozy, podejrzeń i milczenia.